raz chodzi sam, merda ogonem, a dziewczyny płaczą. Dziewczyny płaczą, ratowniczki, wybawicielki. Dzisiaj mamy w ogóle odwiedziny w naszym pokoju. To jest taki pokój doznań i wszędzie mamy pełno, pełno szmat porozkładanych i te niepełnosprawne dzieciaki i te, które nie są w stanie chodzić.
Wiecie co? Czesiek, Czesław, Czechu.
Tutaj sobie, o, patrzcie.
Cześku, chodź szybko, szybko, chodź tutaj ciotki. Chodź, no szybko chodź do mnie.
To jest ogromny, ogromny, ogromny sukces.
Patrzcie, jak on się cieszy. Czesiek.
No.
Nie możesz jeść, to widzisz. Jezu, no wiecie co?
No.
Szybko ciotki, szybko ciotki, chodź, szybko, szybko, no szybko.
O.
Tak, super, no super. No, o, ty też, no też. Ciekawe, jak pójdę w drugą stronę.
To są chwile, kiedy człowiekowi chce się przychodzić do pracy.
No.
Czesiek, chodź, chodź szybko, pobiegniesz.
Patrz.
Chodź szybko do ciotki. Ceśku.
Dobry. Dzień dobry.
Chodź szybko, no chodź.
Tak? Tak? No. To ja ci brawo, bravissimo śpiewałem ostatnio.
Tak.
No. O. Poszła. Patrzcie.
Chodź masz, Czesek, Cześku, Cześku. Chodź, no chodź. No dawaj, nie będziesz się przewracał. Chodź, no szybko, no szybko. Wariatko, dlaczego mala tym Kitajcem.
Merda.
No chodź szybko, chodź cioci, chodź. Chodź cioci szybko. No chodź, tak biegałeś.
Ale jak on się tutaj też dogadał z tymi psami wszystkimi, co?
Tak.
Chodź, no chodź, no pomalutku, pomalutku, pomalutku z tym
On szybciej wstał, niż mu się odleżyny <laughs> zagoiły.
No.
żyrandolem. Ty gdzie mi to kradniesz? Ty złodzieju, spuszczaj. No, dobra, dobra, no dobrze.
Ale też dobrze te psy na niego tutaj podziałały, że nie jest sam, tylko ma tutaj takie, one są...
Moje, ty moje. No śliczne. Łapaj, zobacz.
Można drapać i drapać, co?
Nasz Poksiu był taki delikatnie zdziczały jeszcze niedawno, ale dobra energia do niego widać przyszła i mu się podoba.
No.
Tutaj nasz pokój cudów. Szaniulka, ty co biedna? Tam zamknęli biedną Szancię.